Serwus, fani żelaznego sportu, a właściwie fani żelaznego sportu, panie Andrzeju, witam po raz kolejny, dziękuję za pytanie. Andrzej pyta, jak znaleźć nowy bodziec treningowy bez zmiany ćwiczeń i układu ćwiczeń? Czy jeśli ta klasyka zawodzi, jaką jest standardowy taki trening, prawda, o standardowej ilości powtórzeń, długości trwania, czy nie zwiększyć TUT? Co to jest TUT? Od angielskiego to jest time under tension, czyli czas pod napięciem mięśnia. Jak to się określa? No często co bystrzejszy, że się tak wyrażę, bardziej zaopatrzony w wiedzę fachową trener personalny, rozpisuje również czas wykonania ćwiczenia, właściwie sposób wykonania, czyli powiedzmy mamy sekundę na skurcz, 0 przytrzymania i 3 sekundy na rozkurcz, 0 przytrzymania i skurcz. I wtedy mamy 0, 3, 0, 1, prawda? Sekundę kurczymy, 3 sekundy rozkurczamy. Czas pod napięciem to jest czas, kiedy mięsień kurczy się albo rozkurcza, czyli mamy TUT 4. Na AWF Katowice prowadzone były dość zaawansowane badania właśnie nad tutem, czyli czasem pod napięciem mięśniowym, no i wyszło. <laughs> Jeżeli myślisz, że już wiesz o sobie wszystko i wszystko przeżyłeś i masz ze sobą 20 lat treningu i wydaje ci się, że możesz wszystko, no to przeróbcie sobie następujący TUT. 0, 5, 0, 5. O, przepraszam, 5, 0, 5, 0. 5 sekund uginamy mięsień, bez zatrzymania, 5 sekund opuszczamy mięsień i to jest dopiero jedno powtórzenie. Czas napięcia w trakcie jednego powtórzenia to jest 10 sekund. Normalnie macie 4. TUT jest kluczowy do rozwoju masy mięśniowej i hipertrofii. Dlatego podstawowy TUT, od jakiego ja zaczynam prowadzenie ludzi, to jest 1, 0, 3. I to już jest bardzo dużo. Jeśli ktoś ma na ekscentryce 3 sekundy wytrzymać, no to to mu da jakieś 4-6 powtórzeń na początku. Jeśli ja się zabrałem za TUT 505 dzięki <laughs> mojemu szanownemu koledze z AWF Katowice, No to powiem wam szczerze, że na rękach przy drugiej serii to już nie wiedziałem, gdzie mam ręce włożyć i nie miałem kompletnie siły na ćwiczenie. Także TUT ma, Andrzej, ogromne znaczenie i jak najbardziej dywersyfikowałbym sobie ten trening, a właściwie w okresie zastoju, prawda, treningowego, czy braku postępów, przy dobrze skompilowanej diecie i wszystkiego dookoła, całej endokrynologii i wszystkiego, co z tym powiązane, korygowałbym sobie na grupach szczególnie opornych, właściwie tych, które nie chcą same <laughs> urosnąć, więc trzeba je delikatnie przymusić. Zrób sobie ten 5-0-5. To zobaczysz jak. Znaczy zobaczysz, co to jest palenie mięśniowe. Ale łapy to są po prostu takie. Polecam. Czuwaj.